Na pewno słyszycie trochę tego wiatru. I z tym nic nie zrobię, bo wieje. No ale... Może się trochę schowam w sumie. Jak mi się uda. Ciutkę schować. Ale tak, wieje wiatr, bo dzisiaj ogólnie wieje wiatr. Za chwilę zaczniemy lot. Czekam tylko, żeby mi się czat pojawił, bo go was nie widzę. Nawet nie wiem, czy coś słyszycie, czy słychać, widać, cokolwiek. I nad tym pracuję. Jeśli się uda, to wystartujemy. O, jedzie KMK na wprost. Także już za chwilę to zobaczycie. Do Pilawy R7. A ciekawe, czy zobaczycie. Fragment zobaczycie. Dobrze. Chwilę trzeba jeszcze poczekać. Aplikacja YouTube'a mi się włącza. No, reklama przed moim własnym filmem. Uwielbiam takie rzeczy. Czat widać. Czat działa. Słychać i widać. Widzę na czacie. Przycisnę tylko, żeby pauzę zrobić, żeby mi tutaj nie leciały internety i startujemy, żebyście mieli coś ciekawego w widoczności. A oczywiście dzisiaj... O, trochę trawnik wytniemy. Przed nami obiekt M01, który możecie zobaczyć na załączonym obrazku. Tak oto i on prezentuje się. No i co nie mogę powiedzieć? No jest nasuwany ostatnim elementem dzisiaj. Został już złożony w całości i jest nasuwany na dalszy fragment. Timelapse jest oczywiście nagrywany z całego nasuwania. Mam nadzieję, że działa aparat. Przed chwilą sprawdzałem dronem i nie jestem w stanie tego sprawdzić dokładnie. Ale z tego co kojarzę, to raczej jest dobrze. Mam taką nadzieję, bo nie widziałem nic na wyświetlaczu, czy działa i robi zdjęcia, a ponieważ wyświetlacz jest na najmniejszą jasność zrobiony. No i oczywiście możecie się domyśleć, do czego to zmierza. Tak wygląda sam obiekt. Jeżeli wam zrywa, to mi też zrywa czasami, więc to nie o to chodzi. I zaraz wam pokażę ten obiekt z tej perspektywy i ja trochę tam na czat będę opowiadać. Tu trochę opowiem o samym obiekcie, co tu właściwie jest wykonywane, jak to wszystko wygląda. Więc ogólnie live jest całe godzinę wcześniej, dlatego że dzisiaj mam kiepski dzień. Prawie nic mi się nie udawało i stwierdziłem, że chociaż to zrobię wcześniej, żeby się z tym nie męczyć. I tak też właśnie to wygląda w następujący sposób. Jestem tutaj godzinę wcześniej. O, YouTube mi się wyłączył w telefonie drugim.
Chciałem powiedzieć niecenzuralne słowa, ale się powstrzymam. I spróbuję wejść jeszcze raz. YouTube się w ogóle wyłączył. No w sumie stary telefon, z którego korzystam jako podgląd na czacie, ma już z 8 lat, no ale no bez przesady, mógłby działać. Dobra. Zerwało mnie, wyrzuciło mi aplikację całą od tutaj tego, co widzicie, więc już wróciłem ponownie. Jakby ktoś się zastanawiał, czemu było przycięcie. No te transmisje mają ostatnio te problemy, ale miejmy nadzieję, że będzie już lepiej. Chyba automatycznego kończenia transmisji nie ma, ale to nie wiem. Także tak wygląda cały obiekt M01 na wprost, możecie go zobaczyć, taki ładny, biały, błyszczy się w świetle tutaj słońca, że tak to powiem. Aha. Z tego co widzę, to już nie ma czasu, wszystko zostało usunięte. Boże. Jeśli ktoś teraz widzi ten live, to fajnie. Raczej wątpię. No to trochę wieje. O, wróciło na żywo, dobra. Dobra, to już tłumaczę, bo widzę pytania, czy to się rusza, czy się stoi. To jeszcze raz może oficjalnie się już przywitam. Witam Was tutaj, cześć, cześć, Awizonosz. Zapraszam Was już teraz na kolejny materiał z warszawskiej Średnicy 2050. Na wprost widzimy wiadukt, który jest nasuwany nad stary obiekt, który będzie wyburzony później. Nie pamiętam dokładnie kiedy później, ale jeszcze do tego poczekacie. Czyli ten czteronawowy obiekt, który widzicie na dole, będzie całkowicie zlikwidowany, zrównany z ziemią.
Jego nie będzie, na górze będą dwa tory na nowym wiadukcie. No i tam na fragmencie już bezpośrednio zjazdu będzie rozjazd, też w kierunku Warszawy Zachodniej. Żebyście wiedzieli mniej więcej, w którą stronę te tory tutaj prowadzą i jak się tu będzie jechać. Tak, tu jest jeden to nowy, widzicie, i drugi stary tam dalej właśnie idzie w kierunku Warszawy, Aleje Jerozolimskie. I właśnie w tym kierunku też również dron w tym momencie patrzy. A ja się schowam przed wiatrem. Może będzie to dobrze, jeśli nie będzie zrywać. Teraz patrząc w drugą stronę, wrócimy do perspektywy tej głównej. Ja podlecę trochę bliżej, bo się schowałem za swoim sprzętem, swoim barakiem, że tak to powiem, aby móc wam to wszystko pokazywać. I już lecimy z powrotem do tejże miejscówki i opowiem wam, czemu on wygląda, jakby się nie przesuwał. No trzeba pamiętać, że to nie jest przesuwane i nasuwane w jednym momencie, to chwilę trwa. To nie jest cyk i już. To jest proces wielogodzinny, dlatego też właśnie tutaj robię tego timelapsa z nasuwania całości przez te 2 miesiące. Mniej więcej, bo to tyle trwa. No i tak, najpierw została jedna część złożona, została nasunięta do tego fragmentu mniej więcej, gdzie teraz go widzimy, trochę mniej nawet go było. Trochę jeszcze wcześniej skończył i później została zmontowana pozostała część wiaduktu w jedną całość i teraz właśnie jest to nasuwane. Jest to nasuwane, nie powiem wam z jaką prędkością, ale siłownikami. Pewnie, no na pewno co najmniej dwoma. No i tak to idzie tutaj. Na czacie patrzę, że na razie nic nie pytacie się o więcej, więc chyba dobrze widać. O, SKM-ka nowa jedzie. Obok mnie przed chwilą jechała. Dzisiaj już podobno dwa razy się widziałem z jedną osobą, przynajmniej minąłem, więc całkiem ciekawy ten dzień. No i cały wiadukt dojedzie do miejsca krańcowego, które wam teraz pokażę. A czekajcie, nie w tym trybie. No tak. Tu jak mamy cały wiadukt w tymże miejscu, wiem, że zrywa, ale uwierzcie mi, mi też zrywa. W tymże miejscu mamy cały wiadukt, który się znajduje. Jak widać, to jest dosyć wysoki, on ogólnie jest bardzo wysoki. Nie ma niestety człowieka na żadnym... No, nie ma człowieka, bo jest nasuwany, więc nie może być siłą rzeczy. Ale na pewno byście wtedy zobaczyli, jak on jest ogromny. To jest ponad dwie właściwie wysokości pociągu zwykłego. Zresztą widać tutaj na górze jest tabelka, mniej więcej tak... Nie powiem, że bezpośrednio jakoś w połowie, ale trochę ponad połową widać to wszystko. Obok mnie kolejny jakiś impuls 2 ładnie jedzie. No i w tym miejscu właśnie możecie zobaczyć, jakiej to jest dużej wysokości.
Następnie będzie właśnie w tymże miejscu nasunięty. Oczywiście cały ruch pod wiaduktem, przez to, że jest nasuwany i prace tutaj trwają budowlane jest spowolnione. Jak widzicie, wszystkie pociągi w tymże miejscu muszą jeździć dużo wolniej. No i dotrze do tego miejsca, które właśnie w tym miejscu widzimy. Dalej nie będzie oczywiście nasuwany, dalej będzie po prostu połączony w jedną całość i ruch na tym wiadukcie będzie najprawdopodobniej, no tam już jakieś osoby mówiły o marcu 2023 i najprawdopodobniej wtedy może ruch już na nim ruszyć. Tu jest pytanie o tor 81. Z tego co zrozumiałem, chodzi o tor ten. Proszę o odpowiedź na czacie. Jeżeli chodzi o ten tor, to on tutaj nie ma ciągłości, on się później kończy, ale torowcy i sieciowcy faktycznie już nie wiedzą, znaczy wydaje mi się, że nie jest ciągły. Możemy sobie przelecieć. To w międzyczasie, jak to jest nasuwane i jeszcze część z Was się tutaj pojawia, to przelecimy sobie nad tym wiaduktem i zobaczycie wszystko, jak tutaj to wygląda. Ja też wstanę, bo będzie lepszy zasięg do drona i lepsza widoczność. Jak widzicie, ten tor, on się tutaj ciągnie faktycznie. Tu mamy dalej obiekt M02, jak i również M03. I przy M03 on się kończy, no bo siłą rzeczy tam po prostu jeszcze niedawno była robiona płyta na górze, jest wykańczana, więc tam torowiska, no nie da się jeszcze, nie można zrobić. Nawet nie to, że się nie da, tylko po prostu jeszcze tego nie ma, ale sieć jest do momentu, w którym może być. Tutaj widać na przykład rozjazdy, że się pojawiają w niektórych miejscach, o tutaj jest jakiś rozjazd będzie. I on tutaj po części niedługo, jak niedługo, będzie uruchomiony. No i tutaj jest przy okazji ta druga część z tym graffiti, o którym już pisaliście, jak i również no, cały ten jeden krótki fragment toru tutaj z boku, który też jeszcze trochę swoją drogą poczeka, chociaż niedługo też będzie używany. Także tak, tutaj odpowiadając na to pytanie, odpowiadam. Dobra, ja wstaję. W sumie zerkniemy jeszcze może trochę, jak wygląda sytuacja cała z drugiej strony. I jak już wiecie mniej więcej, dokąd on naciera, skąd jest, to pokażę tą część techniczną placu budowy, bo to wszystko jest, przynajmniej jak dla mnie, ciekawe. Dobra, dron jest blisko, wszystko widać, mewa leci. Nie wiem, że to nie jest mewa, o właśnie, wije się teraz, ale bardzo denerwujące ptaki, zwłaszcza w przylotach. No i tak, znaczy ten tor 81, który właśnie tutaj widzicie dalej, on będzie najszybciej oddany do użytku, z tego co kojarzę. Również on jest już podpięty do tej części przy Włochach, on już ma tą całkowitą ciągłość zapewnioną, zachowaną, jak i również przejeżdża po tym największym rozjeździe, który jest używany aktualnie w kolei. No i tak wygląda sam obiekt. W tymże miejscu był montowany, jeszcze wczoraj tutaj były rusztowania. Przedwczoraj były tutaj jeszcze rusztowania, bo pamiętam jak byłem.
Chodziłem sobie obok niego, to faktycznie jeszcze nie było rusztowania. Jak będzie całkowicie nasunięty, to oczywiście nie omieszkam się, jak już będzie całkowicie scalony, się przejść po nim, no bo warto. No i tak mniej więcej wygląda. Jeśli macie jakieś pytania, to napiszcie mi na czacie. A my mamy jeszcze mniej więcej około 8-9 minut lotu, więc możemy sobie go poobserwować z całości. Jak to wygląda. Telefon mi tu nadaje, to ja go wyciszę. No i wszystko jednak będzie wygodniej, ciszej i przyjemniej. No i tu możecie zobaczyć cały ten obiekt na dole. No, na dole, z tego co kojarzę dobrze, to będą chyba 4 albo tak, raczej 4 tory. Ale w sumie to mogę wam zerknąć, czekajcie, przesunę się na ten drugi kraniec. To zaraz wam powiem, jak będzie wyglądać układ torowy bezpośrednio po przebudowie, bo tego nie pamiętam aż tak w tym momencie. To rozjazd jest na LK8 na nasuwany wiadukt. Tak, no to właśnie tutaj na linię w kierunku Radomia, radomską. Będzie to jechać w tą stronę. Ogólnie ruch tutaj jest całkiem duży, chociaż nie tak duży jak na Warszawę Śródmieście, gdzie po prostu jest wykorzystywany w 100%. Dobra. To tu sobie podlecimy. Ja się przekręcę, żebyście mogli mniej więcej patrzeć, jak wygląda tutaj to nasuwanie. Tak jak mówiłem, to jest bardzo powolny proces. On trwa no właściwie cały dzisiejszy dzień, bo to dzisiaj jest robione. Więc no to nie jest tak, że to będzie zrobione w przeciągu chwili. W przeciągu chwili to będzie na filmie. Jeśli się uda go zrealizować i jest realizowany. No ale to już zobaczymy później. Dobrze, zobaczymy później. Dobrze, to ja sprawdzę. Pod wiaduktem będzie 5 linii. No już sprawdzimy, mam tutaj projekt w telefonie pod ręką. W miarę pod ręką. W folderze ważne mam cały projekt Warszawy Zachodniej i zaraz wam powiem, jak to będzie wyglądać. To tak, nad obiektem M03 ma być łącznie na górze 6 torów, M02 to jest skrzyżowanie się dwóch torów, natomiast sam ten wiadukt to tak, na górze mamy łączenie, aha, na części wiaduktu będzie faktycznie rozjazd, natomiast na dole będzie 5 torów, z czego ten najbliżej nas, na samym łuku.
O, widać. No to dobrze, że widać. Tak, ja tu się przekręcam w jedną, w drugą, w trzecią, w czwartą. Tu piszecie mi, że mam internet w Playu. Nie. Play chyba lepiej działa niż Orange. To mi się wydaje. Ale nie, ale to akurat trzeba przyznać przy obiekcie M01 co do transmisji na żywo, za każdym razem jak tutaj chciałem robić live'a, to jakiś jest tragiczny w tym miejscu internet. Odolany warszawskie się kłaniają, że albo są przeciążone, albo tu po prostu nie ma radiostacji wystarczająco dużo. No i zasięg przy SKM-ce, czy też tutaj przy Reducie Ordona jest tragiczny. Także tak to wygląda. Dobra, na koniec, bo już się będziemy powoli zbliżać do zakończenia, robię sobie jeszcze jedno kółeczko, jakieś jedno zdjęcie, żebyście mniej więcej widzieli, jak to wygląda. Ja też sobie w sumie do kolekcji, bo później będzie film oczywiście z całego nasuwania. Tam mniej więcej, żebyście mogli zobaczyć. Jak cały obiekt zostanie już nasunięty, będzie końcowy film, pewnie z timelapsami i ogólnie z podsumowaniem tego wszystkiego i będziecie mogli to zobaczyć, jak to wszystko wygląda już w całości. Tymczasem jutro będzie w końcu film z Ożarowa Mazowieckiego, bo nie mogę się zdecydować, żeby go w końcu zmontować. Znaczy nie chce mi się zmontować, zdecydować, żeby go w końcu zmontować. Znaczy nie chce mi się zmontować go od 3 czy 4 dni już. No i film o zajezdni Annopol również czeka, czeka i czeka i czeka i może w końcu się doczeka. Dzisiaj go nagrałem, to może w przeciągu najbliższych dni będzie opublikowany. Co do filmu na temat na pytania nie ma, nie wiem, że kiedy będzie, nie mam zielonego pojęcia, nie ode mnie w końcu latać na płas Łazienkowskiej, Placu Trzech Krzyży, czy innych inwestycjach, które po prostu planuję zrealizować od dłuższego już czasu. Na przykład most na Pragę. Też jest tam fragment, gdzie faktycznie wygodniej się o wiele bardziej lata, jeżeli są pozwolenia, ale możliwe, że to jest jedyny film, który mogę no, Trasa Łazienkowska też, ale to jest jedyny taki główny film, który mogę zrealizować bez pozwoleń i pewnie tak będę musiał zrobić, bo tam faktycznie na części budowy można, na dosyć dużej części można przylecieć na spokojnie. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o też filmy w najbliższym czasie. Planuję pojechać niedługo do WOW-u, nad WOW, zobaczyć, nagrać, jak to wygląda, jak i również tunel chyba w Sulejówku. Albo wiadukt, nie pamiętam. Kolejowy oczywiście. Dobra, dron jest nade mną centralnie, więc tym akcentem będziemy się kończyć. Ja zerknę szybko na czat, czy coś tam piszecie jeszcze.
Na pytania, kiedy będzie Skoda, odpowiadam w bardzo prosty sposób. UTK cały czas nie wydało pozwoleń, więc Skody nie może i nikt nie wie, kiedy w końcu to będzie. No bo nikt nie wie, ile UTK będzie myśleć nad biednym pociągiem. Czy dać mu pozwolenia, czy nie dać, czy zrobić wszystkie, czy ma wszystkie pozwolenia, czy nie ma. Co do wiaduktu, będzie już nasuwany do samego przyczółku, więc to już jest ostatni fragment całejże budowy. Widać to bezpośrednio na przykład po malowaniu. Jest już całkowicie pomalowany, jeżeli chodzi o część krańcową. Tyle z tego materiału. Jeśli taki film wam się jeśli więcej ten dziwny dzwonek temat.